Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak i witamy w pierwszym odcinku Guzikowych Pomysłów. W tym odcinku zrobię poręcz i na tej poręczy będzie taki czerwony ptaszek w pokoju Mirandy Wisienkowej. Z tego kwiatkowego czerwonego zrobię ptaszka, a poręcz z niebieskiego. Zacznijmy od połączeniem to drutami. O tak skręcam druty i czas na tego czerwonego guzika. I chcę z tego druta trochę zrobić dziób do tego ptaszka. Mam takie coś, co mogę skręcać, tak żeby wyglądało jak dziób. I potem dodałam koralików na ciało ptaszka. Coś z piętra spadło, ale to nic. Koraliki na ptaszka zrobione. Resztę ptaszka pokolorujmy czerwonym markerem, po to, żeby całe ciało było czerwonym ptaszkiem. I nasz czerwony kanarek gotowy. Prawie, bo czarnym markerem lub koralikami dodajmy oczy. Dodaliśmy kleju i teraz dodajemy oczy. Żeby zrobić z tego oczy kanarka. I gotowe. Czas, żeby podekorować wisienkami.
I dodać ramkę do niebieskiego guzika. I gotowe! Czas przykleić to w jednym miejscu pokoi Mirandy Wisienkowej. Użyć kleju. I zostawić, aż wyschnie. I wszyscy. To był dość prosty projekt, ale i tak z guzików zrobiłam kanarka na poręczy. Co o nim myślicie? Proszę powiedzieć w komentarzach. I pa wszyscy, zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!